Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, jak widzicie po tytule, Avonowym wideo. Dzisiaj mam dla Was zamówienie z katalogu numer 3, czyli z katalogu marcowego. Miałam to wideo nagrać dawno, dawno temu, bo to zamówienie już stoi u mnie dobry tydzień, żeby tylko. Więc kochani, bez zbędnego przedłużania zabierajmy się za pokazywanie, co mam w moim, jak zwykle, ogromnym pudełku z Avon. I co my tutaj nie mamy, kochani? Dużo, dużo ciekawych rzeczy. Ja tutaj mam moje zamówienie wydrukowane. Mój rachunek, który Avon mi przysłał, więc będę sobie zerkała na cenę tutaj, bo naprawdę nie pamiętam wszystkiego. I tak, zacznijmy. Pierwsze co w moim kartonie, co udało mi się wyciągnąć, to dwa lakiery, nowe lakiery z Avon Pro Color in 60 Seconds, czyli z 60-sekundówki. Pokazywałam Wam w katalogu, że weszło 5 nowych odcieni i nie mogłam się powstrzymać. Musiałam, po prostu musiałam kupić. Chciałam jeden, wyszły dwa. I tak jeden mam już dzisiaj na paznokciach, tak jak widzicie. Nie wiem, jak aparat będzie pokazywał kolor, ale kolor to jest taka, no nie wiem, przepiękny róż, taka trochę fuksja, no coś takiego. I to jest ten Fierce, on się nazywa Fierce Pink. I tak jak bardziej chyba tutaj w opakowaniu będziecie widzieli, faktycznie tak jak jest w buteleczce, taki wygląda na paznokciach, jest przepiękny. Myślałam, że będzie jak dla mnie zbyt odważny, ale okazało się, że zakochałam się w tym kolorze. Drugi to Inspiring Rose i też już go miałam na paznokciach. On wygląda nieco jaśniej w opakowaniu, na paznokciach wygląda nieco ciemniej i nieco bardziej tak brązowawo. Tutaj wygląda jak taki brudny róż, ale na paznokciach troszeczkę bardziej brązowawo. Może po prostu przy odcieniu skóry tak to się prezentuje. Mam go też na paznokciach w jednym z nagrań. Nie pamiętam którym, ale w którymś jak robię makijaż, więc będziecie pewnie widzieli, albo może już widzieliście, nie wiem. I ten nazywa się Inspiring Rose. Także piękne dwa kolory. One kosztowały mnie, o ile dobrze pamiętam, 3 funty. To tutaj chyba nie mam zapisane. Czekajcie, bo ja mam tutaj... A, tak. Tak, 3 funty. 3 funty. Także nie najgorzej. Nie najgorzej. Były chyba w promocji. Dalej, co mam tutaj dalej, kochani, Wam do pokazania? Dalej mam dwie kredki Big Gel Paint Liners. Pencil, przepraszam. The Big Gel Paint Pencil, tak one się nazywają. To są kredki do oczu z marka. To są takie te bardzo miękkie kredeczki.
Chcę otworzyć, nie mogę. Bardzo miękkie kredeczki do oczu, takie te żelowe. Kupiłam sobie Ultraviolet, który tak po końcówce to nie wygląda aż tak jasno jak w... O, nie, to wygląda bardzo ciemno. A, okej. To na pewno nie wygląda tak, jak wyglądało maznięte w katalogu. I drugą mam w kolorze Cobalt, bo nie mam takiego niebieskiego, no to też może trochę taki ciemny wygląda, no nie wiem, może zobaczymy. A nie, ten już tutaj wygląda nieco jaśniej. Kredka wygląda bardzo ciemno, ale okej. Kupiłam je, bo nie mam takich kolorów. Chciałam właściwie coś takiego bardziej jasnego fioletowego. Tak wyglądają próbki. Czyli tak jak widzicie, tutaj jest Cobalt, tutaj jest Ultraviolet i ten Ultraviolet, on jest dużo bardziej fioletowy, kiedy tak przechylimy dłoń, ale on jest na ciemnej, takiej chyba czarnej bazie. Bardzo przypomina mi ten Black Illusion, który mam z tych wykręcanych, z Glimmer Sticków. Black Illusion i mój jest w kolorze Bewitched i on też jest taki czarny, na czarnej bazie jest właśnie taki fioletowawy połysk. Tak mi to bardzo mi to przypomina, tak faktycznie. Ale mam. Ten niebieski jest przepiękny, niebieski jest przepiękny, chociaż znowu przypomina mi bardzo kolorem, musiałabym znaleźć, żeby porównać, ale dość przypomina mi kolorem, jak on się nazywał? <clears throat> Ten z Power Stay, ten taki niebieskawy, który mam, Navy on się chyba nazywa. Ale no wiecie, mogę się mylić, może to tak po prostu mi się wydaje. Kredki kosztowały mnie, już Wam mówię, 4 funty. 4 funty. Ale ja lubię te kredki, także myślę, że one bardzo, bardzo ładnie zachowują się na linii wodnej. Nie podrażniają mi oka i łatwo się je nakłada, więc dlatego głównie je kupiłam. Dalej, kochani, co mam? Dalej mam taki oto produkt. To jest Duo Treatment Spray. To jest produkt do włosów. To jest taki dwufazowy spray z olejkami. To jest chyba 5 różnych olejków, tak, tak. Nutri 5 Complex. Nie wiem jakich olejków, a jak znajdę, jak uda mi się znaleźć, może w opisie gdzieś na stronie Avon, to umieszczę je na ekranie, bo tutaj nic nie jest napisane i tutaj jest tylko napisane, bo tutaj można sobie odkleić, ja już to czytałam, i tutaj tylko jest napisane, jak używać, że spryskać Że oczywiście wstrząsnąć buteleczką, spryskać włosy, tyle. I wysuszyć. I tyle. I że można to używać na mokre lub suche włosy. Także wiecie, można tego używać jako takiego może sprayu nabłyszczającego, nabłyszczająco, odżywiającego, nie wiem. W każdym razie ja używałam jeden raz, nie mogłam się powstrzymać. I powiem Wam, że wow, moje włosy naprawdę były bardzo przyjemnie miękkie. Takie po wysuszeniu czuję różnicę. Dzisiaj, znaczy dzisiaj, tym razem po umyciu nie używałam tego, bo nie miałam po prostu w zasięgu ręki. Użyłam jednego z moich olejków, które nadal używam, zużywam, o może tak, tego rekonstrukcyjnego, czerwonego, znaczy w czerwonej, w opakowaniu z czerwonym kolorem, o może tak. Wiecie na pewno, którego. Jeżeli używacie, to wiecie. I powiem Wam, że to nie jest to samo. To zdecydowanie zmiękczyło moje włosy i takie były no, błyszczące, piękne. Także wiecie, no na razie po pierwszym użyciu mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, ale nie powiem Wam, że polecam, no bo nie chcę polecać czegoś, <laughs> czegoś, czego jeszcze nie sprawdziłam, tak naprawdę, bo jedno użycie to nie można powiedzieć, że coś jest sprawdzone, prawda? Ale zapowiada się bardzo dobrze i on kosztował, już Wam mówię, 5 funtów. 5 funtów, ale myślę, że no niby drogo, bo to jest tylko 100 ml, ale faktycznie jest no przyjemny, przyjemny, póki co. A i na stronie było napisane, że jest to produkt też, który ma ochronę taką przed ciepłem suszarki, czyli taką tą termoochronę. Ale nie wiem, bo tutaj nie znalazłam żadnej takiej informacji na opakowaniu oczywiście. Także nie wiem, czy w katalogu się pomylili, nie wiem, no. Także taka tylko informacja. Dalej, kochani, zamówiłam sobie też próbkę Eve Embrace, bo bardzo byłam ciekawa tego zapachu. Mam takie, dostałam w poprzednim chyba zamówieniu taką tą małą próbkę z tym, wiecie, z tym takim patyczkiem, <laughs> jak ja to mówię, ale niewiele tam czułam, więc była możliwość zakupu tej próbki takiej z atomizerem. Uważam, że te są jakoś lepsze, nie wiem, one są niby troszeczkę większe też. I powiem Wam, że mam go na sobie, ale nie czuję go za bardzo. Nie wiem, miałam wrażenie, że te poprzednie Eve takie były bardziej intensywne, a ten taki jest, nie wiem. On jest taki kwiatowo, na początku owocowo, chociaż ja tam się nie doszukałam się żadnych nut owocowych. Także nie wiem.
Ale, bo to ma być chyba fiołek, róża i karmelowe piżmo, tak z tego co pamiętam. Ale nie jest on specjalnie słodki, nie jest też rześki, taki wiecie, świeży, jest kwiatowy. Tyle mogę o nim powiedzieć. Nie wiem, nie wiem, no nie wiem. Wyskoczyła mi próbka. Także jestem niezdecydowana. Musiałabym może dłużej go poużywać, nie wiem. Dalej, kochani. Dalej mam całą linię kosmetyków Full Bloom. Tak to się prezentuje. Mam paletkę, mam dwa tusze. Dwa dlaczego? Bo są w dwóch różnych kolorach, ale o tym za chwilę. I mam tą taką wykręcaną pomadko kredkę, jakkolwiek by tego nie nazwać. To się nazywa Twist and Play. Także mam. Zacznijmy może od tych. Więc tak, mam dwa tusze. Dowiedziałam się od jednej z Was, z moich widzek, że te tusze, bo ja podejrzewałam, że tusze to nie jest nowość, tylko po prostu włożyli je w ładne opakowanie z kwiatkami i faktycznie tam mi pani napisała, że te tusze, bo to jest Mark Big and False Lash, że to są tusze tak naprawdę wodoodporne, nie wiem, i one były w fioletowych opakowaniach. Tyle wiem na ten temat. Tutaj nigdzie nie ma informacji, że jest to tusz wodoodporny. Ten akurat, ten, który ja mam tutaj w ręku, jest w kolorze Blackest Black. I tutaj mam informację tutaj na samym, na tyle, bo chciałam po prostu zobaczyć, czy jest gdzieś informacja, że to jest wodoodporny tusz. Nie, ale jest napisane, że jest wyprodukowany w Polsce. To tyle. Także nie wiem, czy to faktycznie będzie wodoodporne, czy nie, bo tak jak mówię, tutaj żadnej instrukcji nie ma. Nie jest tutaj nigdzie napisane ani wspomniane, że jest to maskara wodoodporna. Także tyle. Także mam jedną w kolorze czarnym, nie będę ich otwierać, bo po prostu nie chcę, żeby mi zwietrzały. Druga jest w kolorze kobalt. One dokładnie tak samo wyglądają, zwykłe czarne opakowania, tyle tylko, że ta jest w kolorze kobalt. I dlaczego mam dwie? Nie dlatego, że tak bardzo je lubię, bo nie wiem, nawet nie używałam. Natomiast kupiłam, chciałam bardzo kolor kobalt, ale mogłam w takiej promocji kupić Blackest Black, ten czarny po prostu, i paletkę za nieco tańszą, nieco mniejszą cenę niż kupiłabym wszystkie trzy pojedynczo, więc po prostu dokupiłam sobie niebieski tusz i dlatego mam dwa. Tak to po prostu wyszło. To teraz może przejdźmy do kredki. Ja moją mam w kolorze Sweet Lust, czyli wybrałam tą najjaśniejszą. Tak się prezentuje kolor, taki słodki, różowy, cukierkowy róż. I ona jest wykręcana, tak jak widzicie, zaostrzona na końcu, żeby można było po prostu wyrysować usta. Mówiłam Wam w przeglądzie katalogu, że takie jest założenie.
Dziwne trochę, bo ta akurat, nie wiem czy wszystkie, bo tam są 4 inne kolory dostępne, ale ta akurat jest taka jakby wykończona metalicznie, nie wiem. Zobaczymy, bo oczywiście będę testować, nakładać na usta, więc zobaczymy, jak to będzie. A nie powiedziałam Wam, tusz kosztował, już Wam mówię, 5 funtów. Nie, wróć. Gdzie ja go mam? Gdzie ja go mam? 7. A, zapłaciłam 7 funtów za ten tusz. Ale wiem, że to wszystko kosztowało mnie mniej, także nie wiem, ale w katalogu jest za 7 tusz. Pomadka 6,50, ale mówię, ona mnie kosztowała po prostu mniej z racji tego, że była w promocji kupiona. I przechodzimy do paletki. Tak wygląda paletka w środku. Zdejmę może to, o, tak będzie Wam lepiej. Tutaj rozkład paletki jest bardzo podobny jak Pearlesque. Nie ma tylko lusterka. W tamtej było lusterko i takie było magnetyczne zamknięcie tutaj, a tutaj ta sama góra jest cała magnetyczna, znaczy cała ta magnetyczna, wiecie, o co mi chodzi. Wieczko. I teraz tutaj, tu w Pearlesque był rozświetlacz, tutaj jest róż. Rozświetlacz podobno to ma być tutaj ten, o tutaj tak, tak Avon przynajmniej pisze, nie wiem. Zobaczymy, faktycznie wygląda tak rozświetlaczowo. Cała reszta to są cienie, przy czym matowych cieni to tak naprawdę mamy 1, 2, 3, mi się wydaje. Nie wiem, ten jest chyba taki delikatnie, ten tutaj róż, taki ten większy róż jest chyba taki delikatnie perłowy, ale nie wiem, takie ma wykończenie, tak jakoś wygląda. Będziemy testować i wszystko się wyjaśni, ale taki krótki opis, nie chcę Was zanudzać. Paletka normalnie kosztowałaby 12 funtów, ale tak jak mówię, ja z 12 nie zapłaciłam, bo kupiłam ją po prostu w promocji łączonej. Dalej, kochani, co mam? Dalej mam nowy żel pod prysznic Spring Bloom i powiem Wam, że on pachnie... On jak dla mnie pachnie takim bardzo świeżym kwiatem, taką trochę kwiaciarnią, wiecie, świeżo cięte kwiaty, coś takiego. Także nie jest słodki absolutnie. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał na ciele, pod prysznicem, jak nie zużyję go, to po prostu do mycia dłoni. I ten produkt kosztował mnie funta. Tak, funta. Czyli nie tak najgorzej. I już zbliżamy się do końca, kochani. Zamówiłam sobie też z Avon Encanto Intense. To jest ten nowy zapach z Encanto. Body Mousse, czyli taki mus do ciała. Byłam go bardzo ciekawa, bo musu z Encanto nie miałam. Miałam próbkę balsamu, który był całkiem fajny. I mam nadzieję, że ten mus będzie tak samo odżywczy jak te masła, które są w Avonie. Ale czy tak będzie? Nie wiem. On kosztował, ten mus, już Wam mówię, mus kosztował 5 funtów, także nie najgorsza cena. Dalej, kochani, kupiłam sobie bransoletkę.
I to jest ta bransoletka z inicjałem, o której Wam wspomniałam, z tą taką kuleczką, którą się po prostu pociąga i pomyślałam, że nie wiem, nie mam dużo biżuterii z Avonu, a bardzo lubię. I oczywiście moja jest literką A. Zobaczycie pewnie ją u mnie gdzieś tam na nadgarstku całkiem niedługo. Ta bransoletka kosztowała 5 funtów. Wybaczcie, kochani, musiałam przerwać nagrywanie, bo był czas odbioru młodego z przedszkola, więc na ten ostatni moment będziecie słyszeli go w tle, także przepraszam bardzo. I mam tylko jedną rzecz Wam do pokazania. Jedną w 15 częściach, <laughs> może tak. I są to te cudeńka. 15 próbek. To są próbki tej nowej pomadki, która teraz już nie pamiętam, jak się nazywa. Ja ją nazwałam odżywko pomadka, ona się chyba nazywa Revitalizing coś tam. Poczekajcie, może jest nazwa tutaj na rachunku za próbki. Revival. O właśnie, Revival Serum Lipstick, tak ona się nazywa. Mam wszystkich 15 kolorów, chociaż powiem Wam szczerze, że tak jak patrzyłam, tak jak patrzę tutaj w opakowaniu, to nie mogę się doszukać tych, które mają być niby te najjaśniejsze. Bo tam były, widziałam w tym próbniku w katalogu. Takie, no, nawet bardzo jasne, beżowe odcienie, a tutaj ja widzę same czerwienie, a nie, chwila, zaraz, wróć, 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 nude. To jest chyba najjaśniejszy z tych kolorów, bo tak to same takie są jakieś takie róże, Pink Blossoming, no ta może być, bo to też wygląda taka w miarę jasna, ale przewaga to jest właśnie albo takie jakieś takie bordo, wiecie, one może tak tylko wyglądają tutaj w próbce, a na ustach będą wyglądały inaczej. Nie mam pojęcia, ale są takie, które mnie przerażają, na przykład ta. Nie wiem, czy będziecie w stanie <laughs> zobaczyć ten kolor. Ona się nazywa Refreshing Petal. I ta jest taka super ekstra koralowo-różowa. Także mam wszystkich 15. I teraz pytanie do Was. Pytanie do Was, moi kochani. Czy chcielibyście, żebym zrobiła swatche tych pomadek? Nie wiem, czy od razu już Wam mówię, nie wiem, czy będę w stanie zrobić je na ustach.
Chociaż to nie jest jakaś tam zastygająca matowa, więc może ust mi nie pokaleczą, ale ostatnio moje usta są naprawdę tak przesuszone, że może te pomadki to będzie jakieś zbawienie, no bo one niby mają przeistaczać nasze usta z takich właśnie przesuszonych i zmęczonych na właśnie takie piękne, nawilżone. Więc ja mam bardzo duże nadzieje co do tych pomadek. Także zobaczymy, ponieważ mam w planach zamówić sobie pełnowymiarowy produkt, natomiast chcę właśnie wypróbować wszystkie kolory, żeby sprawdzić, który najbardziej będzie mi odpowiadał i czy faktycznie będą one takie komfortowe na ustach, jak Avon obiecuje. Także jeżeli jesteście ciekawi, dajcie mi znać. Ja się postaram zrobić może oddzielne wideo właśnie z tymi wszystkimi próbkami. Postaram się zrobić jakieś takie w miarę dobre swatche, kolorystycznie oczywiście, żebyście mogli zobaczyć, jak one faktycznie wyglądają, bo to, co jest w katalogu, przynajmniej w naszym katalogu, no bo w Polsce one się chyba nie pojawiły, nie wiem, czy się pojawią, ale to, co się tutaj pojawiło, ten próbnik kolorów, to jest porażka, po prostu. Także tak, miałam okazję, bo były próbki, tak jak wiecie, w katalogu numer 3, więc zamówiłam wszystkie. A co? Czemu nie? I tak, kochani, doszliśmy do końca mojego zamówienia. To jest wszystko, co przyszło do mnie w zamówieniu numer 3, czyli zamówieniu marcowym. Już tak naprawdę jesteśmy po połowie marca i powiem Wam, że ten miesiąc mi tak szybko mija, nie wiem, czy Wam też, ale bardzo się cieszę z tego względu, bo pogoda tak jakby powolutku zaczyna być coraz bardziej wiosenna i cieszę się, bardzo się cieszę, bo daje mi to więcej energii. Wy też tak macie, że jak wiosna się zaczyna, pokazuje, to tak jakoś wszystko lepiej wygląda, bardziej optymistycznie. Ja tak mam przynajmniej. Także kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dajcie mi znać, co chcecie, żebym zrobiła z tymi próbkami, to znaczy, czy chcecie zobaczyć te próbki w akcji. Dajcie mi też znać, czy macie któryś z tych produktów, które ja mam i czy chcecie zobaczyć, wiecie, test tych full bloom cudaniek, tych, o tych. <laughs> O tych. Także jeżeli chcecie, jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak prezentują się cienie i tak dalej, to oczywiście dajcie mi znać, będziemy kręcić. To tyle, moi kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. O, młody chce powiedzieć do widzenia. <laughs> Chcesz powiedzieć do widzenia?
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, po.
<laughs>
Bye bye.